Lekarz, który przeszedł prawdziwy dramat, o którym była mowa w mediach, nie żyje. Zanim zmarł, odbył walkę o sprawiedliwość, nie mógł pogodzić się z wyrokiem wymiaru sprawiedliwości. Andrzej Szaniawski nie żyje, ogromna strata dla polskiej psychiatrii. Andrzej Szaniawski, ceniony specjalista, zmarł 25 maja 2020 roku. Syn filozofa, Klemensa Szaniawskiego, pracował jako lekarz m.in. w szpitalu psychiatrycznym w Tworkach. To właśnie w związku z domniemanymi wydarzeniami z tej placówki zaczęła się batalia sądowa. Andrzej Szaniawski w 2006 roku usłyszał zarzuty z ramienia prokuratury kierowanej przez Zbigniewa Ziobro o łapówkarstwo. Rozpoczęła się walka o sprawiedliwość, a lekarz został bohaterem tzw. kampanii antykorupcyjnej PiS. Andrzejowi Szaniawskiemu zarzucono przyjęcie 2000 złotych łapówki w 2000 roku, kiedy to miał wystawić fałszywą opinię lekarską jednemu z pacjentów, którego skazano za spowodowanie wypadku. Zarzucono mu też przyjęcie w późniejszym czasie kolejnych 500 złotych za wystawienie przepustki pacjentowi z Tworek. Prokuratura miała opierać się na zeznaniach znanej ostrołęckiej oszustki, Bożeny B. Sprawa ciągnęła się 6 lat, a każdy kolejny rok dosłownie niszczył doktora. Pojawiły się problemy ze zdrowiem, odebrano prawo do wykonywania zawodu. Kochał swoją pracę i nie mógł się z tym pogodzić. Lekarz zmarł kilka lat po uniewinnieniu. Bezpodstawne zarzuty zrujnowały życie Andrzeja Szaniawskiego. W 2012 roku doszło do jego uniewinnienia oraz dostał 450 tysięcy złotych zadośćuczynienia, które nie wynagrodziły mu strat, nadszarpniętego imienia i zdrowia. Należy zaznaczyć, że w 2011 roku trafił do aresztu ze złamaną szczęką, podczas aresztowania był w drodze do lekarza. Niewłaściwe leczenie poskutkowało tym, że do końca życia żywił się przez słomkę.
Mógł wyjść dopiero za poręczeniem Marka Edelmana, Tadeusza Mazowieckiego i Bronisława Geremka. Więzienie zrujnowało mu zdrowie. Nie chciał się leczyć, bo, jak mówił, nikt go już nigdzie nie zamknie. Więzienie odebrało mu coś jeszcze, prawo do wykonywania zawodu lekarza, co było dla niego jedną z ważniejszych spraw w życiu. Nigdy do końca się po tym nie podniósł. Przez ostatnie lata był złamanym człowiekiem. Trudno się z tym pogodzić, mówiła Joanna Derda, siostra doktora Szaniawskiego, w rozmowie z dziennikarzami Newsweeka. Źródło: Gazeta Wyborcza, Newsweek. Następny artykuł.